Caritas Archidiecezji Gnieźnieńskiej oddał uroczyście do użytkowania nowy magazyn. Został on wybudowany przy ulicy Wierzbiczany i ma być dużo lepszym zapleczem do przechowywania żywności przeznaczonej dla potrzebujących.
Pomoc dla osób potrzebujących i pomoc, którą świadczymy w sposób systematyczny przez Caritas, jest podstawowym zadaniem Kościoła. Nie ma innego zadania ważniejszego w Kościele niż głoszenie słowa, niż jednoczenie ludzi z Bogiem poprzez posługę sakramentalną i świadectwo miłości. Świadectwo miłości zwłaszcza wobec tych, którzy tej pomocy potrzebują, i stąd działania Caritas w Archidiecezji Gnieźnieńskiej, stąd wszystkie inicjatywy, które temu mogą służyć, od najprostszych inicjatyw związanych wprost z taką pomocą, z którą wychodzimy, jeżeli chodzi o żywność, czy o pomoc w załatwianiu różnych innych trudnych spraw, aż po bardziej systematyczną pomoc, kiedy trzeba też przy tych ludziach trwać dłużej i wspierać w dłuższej perspektywie czasu.
Ustawa z dwa tysiące dziewiętnastego roku zobowiązuje duże sklepy do przekazywania takim organizacjom żywności z tak zwanym krótkim terminem ważności.
Wymóg ustawowy dotyczy bardziej sklepów wielkopowierzchniowych, które mają obowiązek nieodpłatnie przekazywać żywność krótkoterminową do organizacji. No a z kolei organizacje odczuły potrzebę stworzenia takiego miejsca i to już nie wynika bezpośrednio z ustawy, no ale to z takiej praktyki życia. No i przyszedł z pomocą nam tutaj Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i stworzył taki program nieodpłatnego przekazania środków na budowę właśnie takich magazynów. Nasza Caritas w to się włączyła, no i efektem jest ten nowy obiekt. Tak, on zajmuje ponad siedemset metrów kwadratowych, to jest ogromna hala. Dotychczas mieliśmy mniejszą halę użyczoną nam przez miasto Gniezno przy ulicy Wrzesińskiej. Ona już coraz mniej spełniała wymogi sanitarne i pożarowe, więc bardzo się cieszymy, że nam się udało pozyskać środki na to, by, by ten magazyn tutaj stworzyć. No i on, myślę, że przez to, że jest tak obszerny, będzie rzeczywiście mógł spełnić to i jeszcze więcej tej żywności będziemy mogli pozyskiwać, by się ona nie marnowała. Gdzieś tam wyczytałem, że w minionym roku czterdzieści milionów ton żywności w Polsce zostało z, wyrzuconych do śmietnika. No to jest, to jest straszne w perspektywie tego, że jest wiele ludzi, którzy nie mają co jeść, no to co to jest, to jest woła o pomstę do nieba, że taka Taka rzecz się dzieje. Dlatego właśnie, żeby to przeciwdziałać temu, no to, to, to takie miejsca powstają. Myślę, że będą dobrze służyć ludziom. Jedno działanie to jest najpierw pozyskiwanie tej żywności. Wiele sklepów z nami podpisało umowę o przekazywanie tej żywności i każdego dnia jeździmy, tę żywność zbieramy z Gniezna i okolicy i ją przywozimy do magazynu. Ona jest segregowana mniej więcej asortymentem, żeby to można było powiedzieć, a potem w większości ten towar trafia do kuchni Caritas i jest przygotowane są ciepłe posiłki dla bezdomnych i ubogich miasta Gniezno, które są następnie wydawane w stołówce Sióstr Miłosierdzia przy ulicy Lecha, ale też wspomagamy tak bezpośrednio takie rodziny, które no, nie dają sobie rady, prawda? Muszą kupić żywność, to już nie mają na inne cele tych środków, więc spieszymy z pomocą właśnie, żeby chociaż tę żywność przekazać i wtedy mogą kupić leki, czy mogą kupić węgiel, czy jakieś inne potrzebne rzeczy. Głównie to jest świadczone wobec ludzi starszych, seniorów. Rodziny jakoś tam są zabezpieczone, natomiast o tych seniorach no to coraz mniej się myśli. No, dużo jest takich sytuacji, kiedy sobie nie, nie dają rady, więc im spieszymy z pomocą taką bezpośrednią.
Magazyn z pewnością daje możliwości oraz inspiracje do inicjowania przez Caritas nowych działań pomocowych. Inwestycja kosztowała około dwa i pół miliona złotych.